siódmego stycznia w nowym roku witamy w nowym serwisie sportowym. W miniony weekend odbyła się też już czwarta kolejka halowej Ligi Gminy Lubaczów. Swoje spotkanie wysoko wygrali zawodnicy Granicznych Krowica, którzy pokonali Rolnik Wólkę Krowicką aż cztery do jedenastu. W pozostałych spotkaniach Piast Antoniki przegrał ze Zrywem Młodów dwa do trzech, Huragan Basznia Dolna wygrał z Granicznymi Krowica trzy do jednego, a Start Lisie Jamy pokonał pięć do trzech Waltera Opakę.
W niedzielę piątego stycznia została rozegrana ósma kolejka amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej w Lubaczowie. Spotkania zakończyły się bez większych niespodzianek, a na pozycji lidera znajduje się obecnie zespół Sanitexu. Na moment przed końcem fazy zasadniczej amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej w Lubaczowie pięć zespołów zachowuje szansę na grę w ścisłym finale. Sanitex dzięki ostatniemu zwycięstwu nad T I S Stare Oleszyce trzy do jednego jest już pewny swej gry w finałach. P B S Delicja Cieszanów, która zwyciężyła P B S Stary Dzików trzy do jednego oraz Autoekspert Dachnów, który pokonał Vive Młodów takim samym wynikiem, powinny się zakwalifikować do najlepszej czwórki A L P S. W pozostałych meczach S K R Czarni dwa Oleszyce pokonali Gminę Lubaczów Dąbrowę trzy do zera. Takim samym wynikiem zakończyło się spotkanie Progresu Z S Lubaczów.
To wszystko w dzisiejszym serwisie. Na kolejne spotkanie zapraszamy za tydzień.